Cześć! Z tej strony Ewelina, czyli Scrapbooking by Evela. Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale, na którym prezentuję swoje prace oraz dzielę się swoimi poradami i przemyśleniami na temat scrapbookingu. Przychodzę do Was dzisiaj z taką szybką prezentacją z serii czterech ślubnych kartek, które powstały na moim biurku wczoraj. Film ten nagrywam dość spontanicznie, natomiast myślę, że chciałabym się podzielić w nim takimi moimi kilkoma spostrzeżeniami z wczorajszych poczynań. Zapraszam Was do oglądania. Jak wiecie, mi w mojej pracowni przyświeca idea indywidualizmu. Każda kartka jest niepowtarzalna i jedyna w swoim rodzaju. Nie zrobiłam nigdy dwóch takich samych prac. Ale czy to znaczy, że one muszą naprawdę być całkowicie od siebie różne i niepodobne? No nie. Przecież stosując podobny układ elementów, ale zmieniając tylko dodatki lub zmieniając kolekcję papierów, możemy stworzyć całkowicie różne prace. Podobnie jak w przypadku pracy na podstawie mapki, tak i tutaj mamy możliwość przygotowania kilku podobnych, lecz mimo wszystko innych prac. Zobaczcie, co udało mi się stworzyć. Trzy z czterech kartek, które mam zamiar Wam pokazać, są to płaskie kompozycje mieszczące się w kopercie w wymiarze klasycznej D L-ki, czyli dziesięć i pół na dwadzieścia jeden centymetrów. Dlaczego taka popularność tych kartek do koperty? Ano dlatego, że w tu z tych stronach, w których ja mieszkam, czyli na Pomorzu, pograniczu Borów Tucholskich i Kaszub, no w dobrym tonie, wręcz obowiązkowe jest podarowanie na wesele, jeżeli mówimy o pieniądzach, o podarunku pieniężnym, no to obowiązkowo łącz-, w łączności z kartką z życzeniami, by też młoda para wiedziała, od kogo ten prezent, aby mogła też później podziękować. Wiem, że nie w każdym rejonie Polski tak jest. W niektórych miejscach, w szczególności w dużych miastach, po prostu wrzuca się do kartonika koperty z gotówką, często niepodpisane i bez życzeń. Natomiast no, u nas by to nie przeszło, ale z racji tego, że później takie koperty z życzeniami są składowane w jakimś bezpiecznym miejscu, najczęściej w takiej specjalnie przeznaczonej do tego skrzynce lub jakimś kartoniku, no to wygodniej dużo jest przez tą dziurkę, tak jak do urny, <clears throat> przepraszam, wrzucić taką płaską kopertę. No i z tego powodu właśnie dużo życzeń aktualnie robię w takim formacie. Jeśli chodzi o tą kartkę, ona powstała z kolekcji od Paperheaven, jest to Złota Dama. Wykorzystałam arkusze, że tak powiem, takie, które gdzieś tam mi jeszcze pozostały. Natomiast tutaj na frontowej stronie wykorzystałam arkusz złote kropeczki i podbiłam go papierem lustrzanym. Tutaj natomiast wykorzystałam serwetkę od Craft Passion z jednego z nowszych zestawów. To jest ten zestaw.
A kompozycję moją wypełniłam młodą parą, którą z kolei wycięłam z bloczka Linen Story od Lemoncrafta. Kilka elementów kwiatowych wyciętych jest z jednej z kolekcji Paperheaven, ale szczerze mówiąc to nawet nie do końca wiem z której, ponieważ tych kwiatów białych właśnie w podobnym tonie w różnych kolekcjach od Paperheaven jest sporo. I ja je często trzymam po prostu razem w jednej wspólnej kopercie. I jeśli chodzi o środek kartki, tutaj jest pozostawiona taka kieszonka, miejsce na wsunięcie właśnie banknotów. I ten sposób ja sobie podpatrzyłam u Darii Słomkowskiej. Dzięki temu, że tak naprawdę nie naklejam dodatkowej kieszonki, a tylko nacinam papier skrapowy przyklejony na tą wewnętrzną stronę mojej kartki, to ja oszczędzam ten papier, nie nadaję też dodatkowej grubości mojej pracy w miejscu, gdzie ona naprawdę do koperty, aby się zmieściła. No nie możemy tutaj zbyt wiele dawać, ponieważ popatrzcie, ile tych warstw jest. Baza zrobiona z papieru trzysta gram, później papier lustrzany również o gramaturze trzysta gram, papier skrapowy, serwetka podbita na małym dystansie, następnie element młodej pary również na dystansie, następnie jakieś tu elementy wycięte, plus jeszcze dedykacja, która również ma dwie warstwy i jest dodana na dystansie. Kolejna strona również oklejona, tutaj również oklejona, plus jeszcze grubość życzeń i kolejna strona również oklejona. Tych warstw papieru, mimo na taką mm, płaską niby kartkę, mamy dość sporo. W związku z tym, e, robiąc pracę do koperty, no naprawdę trzeba uważać, żeby nie przedobrzyć i żeby ta kompozycja była naprawdę nieprzeładowana. Myślę, że taka kartka, e, że tak powiem, w zupełności wystarczy. Czyli, że jest na tyle elegancka i na tyle, e, na tyle strojna, żeby mogła oddawać wspaniale klimat uroczystości. Druga kartka, którą zrobiłam w podobnym klimacie, powstała z papierów z kolekcji Elegance od Lemoncrafta i przyznam Wam, że ta kolekcja leży u mnie dość sporo czasu. Zrobiłam kiedyś z niej już album ślubny, natomiast kartki chyba jeszcze żadnej. No i nadszedł ten dzień, kiedy wzięłam i pociachałam ją po prostu całą. Jak widzicie, układ elementów jest niemalże identyczny. W zasadzie jest tutaj lustrzane odbicie młodej pary, jak i tych elementów kwiatowych, ale tutaj wykorzystałam serwetkę, która została wycięta w papierze lustrzanym. Praca ta jest bardziej wyrazista może. Więcej tutaj się dzieje takich, takich świecących rzeczy, natomiast jeżeli chodzi o same elementy, tak naprawdę jest ich niewiele. Tu oczywiście jeszcze będzie doklejona dedykacja imienna.
No i jak widzicie, mając dwa arkusze w podobnych e, odcieniach kolorystycznych, jedną serwetkę i dwa praktycznie identyczne elementy, możemy stworzyć dwie niepowtarzalne kartki, bo mimo że one mają, są stworzone na podobnym schemacie, to jednak są różne. No i o to tu wszystko w tym chodzi. Trzecia kartka, również kopertowa, ale ma troszeczkę inaczej zrobioną kompozycję. Mianowicie ta kompozycja jest umieszczona w głębi. Zauważyłam taki sposób niedawno na, oglądając jakiś film na YouTubie, właśnie jakiś tutorial, nie pamiętam już u kogo, natomiast postanowiłam, że tym razem to wykorzystam. Tym bardziej, że ta kartka również powinna się do koperty zmieścić, a jak widzicie tutaj mamy już jednak więcej warstw tego papieru bazowego. W środku oczywiście już są życzenia i jeśli chodzi o ten sposób na kieszonkę, to ja go podpatrzyłam sobie u Darii Słomkowskiej i stwierdziłam, że jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie, które warto zaadaptować również na swoje potrzeby. Tutaj, jak widzicie, kolekcja Elegance w całości na tej kartce widnieje. Na pierwszym arkuszu, tym takim podkładowym, pod, podstawowym, dokleiłam drugą warstwę, której wycięłam prostokąt. Trzecią warstwę stanowi ramka z kolekcji, w której również wycięłam prostokąt, a kompozycja złożona z kieliszków i kokardy jest umieszczona w głębi. Dzięki temu ona nie wystaje mi, nie nadaje dodatkowej grubości, ale jednak jest kompozycją przestrzenną. Myślę, że też jest to bardzo ciekawa forma pracy. I mimo że tutaj są zastosowane pastelowe kolory, nie jest wcale mdło, ponieważ coś jednak się dzieje, a ramka w tym takim odcieniu zieleni, takiej przygaszonej, też nadaje, nadaje nam tutaj takiego fajnego charakteru i delikatnie jakby odbija się od całości pracy. Dajcie znać, co o tym myślicie. I ostatnia na dzisiaj praca jest to kartka tym razem do pudełka. No i popatrzcie, jak niewiele potrzeba, aby z kartki kopertowej wyczarować kartkę do pudełka. Tak naprawdę te kartki różnią się przede wszystkim tym kwiatem, który jest dość okazały i od razu momentalnie naszej pracy nadaje efektu mocno przestrzennego. Jeśli chodzi o kompozycję na tej kartce, to ona powstała właśnie w bardzo podobny sposób jak poprzednia, czyli papier skrapowy, papier skrapowy podbity złotym lustrzanym i kompozycja z kieliszków zbudowana w głębi ramki. Natomiast tutaj, żeby nie było zbyt nudno, dodałam jeszcze Kawałeczek koronki od Lemoncrafta, którą niedawno właśnie zakupiłam w sklepie Hobby Place. Hobby Place chyba, mam nadzieję, że się nie mylę. Niewielka kompozycja z elementów do wycięcia i to są elementy od Paperheaven, chyba ze Złotej Damy, z tego miksu, o którym wspominałam. Natomiast największą dekorację tej pracy stanowi kwiat. I ten kwiat jest to kwiat piankowy z Action. I tutaj te kwiaty w, zawsze zaopatruje mnie Karolina z Scrap and Deco Crafts, której bardzo serdecznie dziękuję właśnie za, za to, że mnie zaopatruje i robi mi, podsyła actionowe zakupy, ponieważ ja do najbliższego Actiona mam właśnie ponad sto kilometrów, no i w związku z tym nie mam możliwości, aby tam bywać. Całość uzupełniłam jeszcze seledynowym sznureczkiem, który fajnie pasuje właśnie do elementów pojawiających się na papierach z kolekcji Elegance. I na koniec małe podsumowanie, czyli jak wykonać serię kartek podobnych, lecz nie identycznych z tych samych papierów. Tak naprawdę, nawet mając do dyspozycji tylko jedną kolekcję, pamiętajmy, że w tej kolekcji jest aż pięć, sześć, czasami nawet siedem różnych arkuszy i żaden z nich się nie jest taki sam. A nawet jeżeli jest, to one mają dwie strony. W związku z tym tutaj już na samym starcie jesteśmy wygrani, bo nie, nie sposób powtórzyć tych samych układów papierów. Po drugie, wybierzmy sobie jakiś schemat, układ elementów i możemy go zastosować, wybierając inny kolor dodatków lub na przykład odbijając nasze dodatki w sposób lustrzany. Możemy tworzyć też wersję kartki na płasko i wersji przestrzennej z zastosowaniem takiego samego schematu. Popatrzcie, one mimo że mają główny element, główne elementy się powtarzają, to są to dwie zupełnie inne kartki. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, co myślicie na temat tworzenia kartek w seriach. Mi się wydaje, że jeżeli będę miała wystarczająco dużo czasu, to będę chciała taki sposób częściej stosować, ponieważ na pewno przyspiesza to pracę, ale wbrew pozorom nie pozwala nam wpaść w nudę, a jak dla mnie akurat było to wyzwolenie właśnie pokładów kreatywności, aby jakieś elementy tutaj pozmieniać i aby żadna z tych kartek nie była taka sama. Zachęcam Was oczywiście do śledzenia moich skrapowych poczynań tu na kanale oraz na moim Facebooku i Instagramie. Do zobaczenia!